Witajcie kochani w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy przepiękną pogodę, więc wykorzystałam to i wyszłam sobie z Maksiem na spacer, a później jedziemy po południu do mojej mamy, ponieważ wczoraj był Dzień Babci, dzisiaj jest DzieńDziadka, dlatego Max musi odwiedzić swoją babcię. No i pokażę Wam, jak dotrę do domu, co sprawił swoim dziadkom na prezent. Może ktoś z Was będzie chciał w przyszłości skorzystać z takiego pomysłu. Relaks relaksem, widoki widokami. A spójrzcie na to. Przechodzę sobie na brzeg jeziora, a tutaj mamy butelkę za butelką. Ja nie rozumiem, po co robić coś takiego. Co to komu daje, że sobie rzuci butelką w jezioro? Nie wiem, może chcieli rozbić lód. No ale zawsze takie osoby się znajdą wszędzie. Niestety. Tutaj są właśnie te upominki, które chciałam Wam pokazać, ponieważ Max obchodzi ze swoimi dziadkami pierwszy raz Dzień Babci i Dziadka, więc na początek zamówiłam pudełka, w których będą mogli przechowywać wszystkie rysunki, zdjęcia, laurki, które Max podaruje im w przyszłości. Ja zamówiłam te pudełka na stronie fotokowalski kropka p l. Można było wybrać sobie, czy pudełko ma być w kolorze ciemnego drewna. Ja wybrałam akurat ciemne drewno, bo mi się wydaje takie bardziej klimatyczne. Oraz jest też do wyboru jasne drewno, czyli takie standardowe jasne pudełko drewniane. No i macie tam na stronie do wyboru kilka opcji. Tutaj jest akurat taka opcja dla babci Irki. No i na rysunku jest kobieta, czyli babcia z wnukiem, a drugie pudełko jest dla babci i dziadka, z którymi tutaj Max aktualnie mieszka. I jest to pudełko zdjęcia i laurki od Maksia dla babci Moniki i dziadka Pawła. No i tutaj macie na rysunku również nie tylko babcię z wnukiem, ale też dziadka. I od tego czasu co roku pewnie będziemy przyjeżdżać do dziadków i Max będzie wręczał jakąś laurkę. Pewnie w ciągu iluś lat będą rysunki się pojawiały, jakieś zdjęcia. Wszystko będą mogli sobie kolekcjonować w jednym miejscu, nic się nie pogubi. Chciałam Wam pokazać, że pierwszą e, Pamiątkę już Max podarował. Jest to taka laurka. To wasz pierwszy dzień babci i dziadka. Wszystkiego najlepszego życzy Maksio. No i tutaj zdjęcia dziadków pierwsze z, ze swoim wnukiem. To pudełko już jest w posiadaniu dziadków Maxa, więc na chwilę je pożyczyłam, żeby Wam pokazać i już je oddaję. A z tym pudełkiem jedziemy dzisiaj do mojej mamy. No i myślę, że pojedziecie z nami, jeśli macie ochotę. Możliwe, że niektórzy z Was się zastanawiają, jak zrobiłam tą kartkę na Dzień Babci i Dziadka, którą widzieliście wcześniej. E, pokażę Wam. Jest taka strona Canva. Większość z Was na pewno ją zna. E, wchodzicie sobie właśnie w tą stronę Canva. Tutaj macie kilka opcji. Wybieracie tutaj do druku. E, następnie zdaje się, że wzięłam opcję pocztówki. Tutaj po lewej stronie pokazują Wam się różne gotowe wzory pocztówek. I ja wybrałam akurat tą. No i tutaj macie tą pocztówkę. To sobie zupełnie usunęłam. Tutaj po prostu zmieniacie napis na, zdaje się, że ja napisałam, to wasz pierwszy dzień babci i dziadka. Więc sobie tutaj możecie pisać to wasz pierwszy dzień i tak dalej. No i tutaj niżej zmieniacie sobie tekst na jaki tylko Wam się podoba, a tutaj wkładacie zdjęcie. No i jeśli macie na pulpicie gotowe zdjęcie, to nic prostszego. Robicie delete i w tych miejscach przesuwacie sobie zdjęcie w tym miejscu, o, i się wkleja. Widzicie? I wklejamy. No i drukujemy i mamy kartkę gotową. Aha, żeby wydrukować, klikam zawsze udostępnij. Następnie tu macie ikonkę pobierz. Pobierz. Pobiera Wam się ten plik. Wchodzicie sobie w niego i tutaj drukujecie. No i tak to wygląda. Mega proste, w dwie minuty możecie sobie zrobić kartkę. No i za chwilkę zrobię jeszcze jedną kartkę, która już będzie należała do mojej mamy. Ten program Canva jest darmowy. Oczywiście są tutaj płatne opcje. Yy, tutaj gdzieś się pojawiają, jak chcecie edytować coś albo wybrać niektóre wzory, to niektóre wzory są płatne, no ale ja wybieram te, które nie są płatne. Możecie sobie tego programu Canva do takich rzeczy używać. Mam taki papier fotograficzny, on jest śliski. W tych opcjach typ papieru mam do wyboru papier fotograficzny. Cała strona nie, ja bym chciała taki rozmiar trzynaście na osiemnaście.
I mamy kolejną kartkę, tym razem dla babci Irki od Maksymiliana.
Chodźcie, chodźcie!
Dzień dobry!
Jeju! No chodźcie, chodźcie! No jest, Karmuś przyjechał do babci! No mysiu fajny!
Mną się już nikt nie interesuje, to cieszy.
No nami już się nikt nie interesuje, tak, ale ja już to ostatnio zauważyłam.
Co,
O!
no piękny, misiu fajny!
Mama sprzedana.
No to chodź, chodź!
Do, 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 do.
Nie powiedzieli, to...
Jakbyście nie powiedzieli, to by nie było.
No.
Przyjechałeś do babci? Cia? Gdzie ty jesteś, misiu?
Jest ciekawe, czy będzie pasować.
Taki duży.
Tu jest od, od Maksia prezencik.
Od Maksia prezencik, tego Maksia, tego.
Tego, tego.
Tak? A co Maksiu przywiózł, co? E? Oj, ojejku, to my.
On teraz już nie chce na fasolkę, on już jest duży chłopiec i on już chce być tak noszony. I obserwować.
No.
Patrz na babcię, jak otwiera.
Zobaczymy, co Maksiu przywiózł.
O, tak, powiedz, powiedz babci.
Rysunki i zdjęcia od Maksia dla babci Irki. Ja nie mogę. Styczeń pięknie. Je, ojej,
Pierwsza taka laurka.
ojej.
Czemu płaczesz? To jesteś miękkie jajo. Pierwsza laurka, nie? Teraz będzie co roku coś dokładał.
Kocham. Będę miała laurki tu od misiaczka kochanego.
Tylko że jak będzie więcej dzieci, to wszystkie będą musiały mieć takie pudełka.
No. Pięknie, dziękuję bardzo. O, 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 o.
A, teraz do babci. I masz
Tak, tak.
O.
O, a, a.
I obserwować.
A, a, a. A, a, a.
Babuś, tu jest tata.
Tik, tik, tik. Tik, tik.
Ciu, ciu.
Oj, zobacz, Grusynka. Grusynka, Grusynka. A, a, a. Chodź, babcia ci coś pokaże. Chodź no tutaj, Maksiu, zobacz, kto tu jest.
Jaka mina.
Zobacz no, kto tu jest.
Wystraszona.
Dziadek Robert?
Tak, to jest twój dziadek.
To jest dziadek Robert, tu jest. Nie, nie, nie.
Nie zna.
O, nie znasz dziadka Roberta, nie?
Nie zna. Dziadzio.
Dziadziuś jest? Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
A to jest dziadek Maxa. Akurat mogę Wam powiedzieć, że ten portret ja narysowałam, jak byłam chyba jeszcze w liceum, jak dobrze pamiętam. No, kiedyś dużo rysowałam, teraz <laughs> uhu, już kilka lat nie chwytałam w ogóle za ołówek. Tutaj nie do końca mi się podoba, jak tą koszulę narysowałam, ale do dzisiaj tego nie umiem. Natomiast twarz, no w miarę mi wyszła, tak w miarę, w miarę to wygląda. No tak wyglądał mój tata. A rysowałam go z tego zdjęcia. Nie ma tragedii, mi się wydaje. Mogłoby być lepiej, ale patrzyłam na to zdjęcie i, i rysowałam. Możecie dać znać, co o tym myślicie.
No.
No to bierz, Ania.
Mm-hmm, ale wielka. To jest sześćdziesiątka jak nic. No, talerze są nawet za małe. <laughs> Właśnie opierdzieliliśmy całą pizzę.
Co?
<laughs> Mówię, mama zjadła, mama zjadła jeden kawałek.
Anita zżarła. Ty trzy, a ja cztery.
Pizza sześćdziesiątka, ja pierniczę.
No gdzie sześćdziesiątka?
To jest sześćdziesiątka jak nic.
Och! Już nie opowiadaj to. Tu mam beton. Jeszcze trzy wory. Odsuń się, odsuń. pięćdziesiąt kilo to trochę tak jednak waży. Nasze pole.
Weźmiesz sobie obiad?
No, świeżo zaorane, zobacz.
Zobaczcie, jaki ładny widok mamy. Z drugiej strony, nie?
Dobra, to jest jedna strona, to jest nasze pole, to zaorane. To jest nasza rozwalająca się stodoła, na to nie patrzcie lepiej. To jest stara jabłonka.
Mi się...
Bardzo stara.
Ale zawsze mi się podobają tam z tyłu ten las, tu zachód słońca zawsze jest w tym miejscu.
No, zawsze zachód. Mgła teraz fajnie. Tam jest las.
No i mgła jest często, super to wygląda.
Pola.
No i tak to sobie wygląda.
No, zawinęłam ci w ręcznik,
Dobra. Dawaj.
żeby nie ostygło i kawkę ci zrobiłam. Ciężko tu się jedzie ogólnie.
No ciężko, no bo tu jest nierówno chwilowo, no. Tu co chwilę jakiś ciężki sprzęt wjeżdża.
Okej, bo tak się zastanawiałam, czy te plastiki są wyniesione, ale ja je wy- wyniosłam w końcu i oni je zabrali. Tak, dobrze.
My wspólnie to zrobiliśmy, a nie ty.
Tak, wspólnie to zrobiliśmy.
Dobra. Tak, tu leży stary piec. Znaczy stoi, nie leży. <laughs> Trzeba go wywieźć. E, tu wywalili chłopaki te wszystkie rzeczy. Ale tu jest ta e, pompa jest do odzyskania, bo ona była dobra. Te zawory, e, no, nie będę dziadował, ale ta pompa była dobra i te naczynie tam wyrównawcze. I tam to z tyłu co leży, te naczynie wyrównawcze też schowam, no nie wiem, może je nawet sprzedamy komuś, czy damy.
Mhm.
To ono jest nowe. Ono ma dwa lata.
No właśnie.
Ono w ogóle nie było używane swoją drogą. I to z tyłu coś, ten boiler taki. A to go akurat wyniosłem, to jest stary. On na walec miał zostać, nie?
Mhm.
Więc go wyniosłem. Dobra, to chodźcie. Proszę. No nie no, najpierw tu zobacz, zobacz, uszczeleczki założyłem.
I co to jest? To jest ten bufor.
To jest ten bufor, tysiąc litrów, wielka krowa. I tutaj fajnie, bo ustalaliśmy właśnie. Normalnie chłopaki do tej pory podłączali w tym miejscu. I bufor zaciąga sobie ciepłą wodę, zaciągał wtedy z tego miejsca. Ale tym razem pierwszy raz robili inaczej i on sobie zaciąga tam, na samej górze. O, razem z zaworkiem jest bezpieczeństwa. I tym sposobem, no bo najcieplejsza woda jest na samej górze, więc tym sposobem do końca jest w stanie wyciągnąć ciepło. I to jest to. I to będzie, <clears throat> będzie ci jakby dodatkowo zasilało chatę. Jak wygaśnie, więc.
O matko. Ej, to to wykułeś? Teraz to fajniej wygląda, w sensie, że taka jest przestrzeń.
No.
I tam może być tak to drewno przy tym, przy tej rurze?
Może być, bo ona jest, zaraz y, ci pokażę. Jak sobie to otworzysz, o, widzisz? No teraz będzie sz, nie, bo słychać ciąg, on jest ocieplony.
Mhm.
I to porządnie, a rurka jest tylko sto pięćdziesiąt. Więc tak, może być, bo on, jak sobie go dotkniesz, on jest nawet zimny wręcz, nie?
Okej. No i fajnie. I co? I tu jest ten piec, tak?
I tu metr czterdzieści.
No i dobra, i to są drzwi, nie? Całkiem spore. Kawały wchodzą faktycznie. Uj, wygląda jak taki piecyk fajny. <laughs> Okej.
No, tak to wygląda. Mogę zamykać?
Możesz.
Wchodzą długie kawały, bo pięćdziesiąt cztery centymetry, więc nie trzeba się zbytnio bawić. Ale co najlepsze, pokaż komin, przybliż. To mi się podoba. Tam nie ma dymu.
No.
Pali się w piecu.
Mhm.
Tutaj też.
Czyli to, co interesuje kobiety, to jest to, że no nie wiem, może się którejś to przyda, bo czasem jak mężowie o czymś rozmawiają, to może warto wiedzieć, albo będziecie planować <laughs> budowę domu, no to proszę bardzo. Komin, ja mówię to, co mnie interesuje.
No, taki mamy nowy.
Komin zajmuje tyle, PiecAtmos zajmuje tyle, bardzo dobry.
dwadzieścia, no ale to jest ten duży, nie? Bo te mniejsze są mniejsze.
To jest duży. Mniejsze są mniejsze.
Tu jest pie-, piecyk gazowy.
Tu mamy gazowy.
I tam jest reduktor, jakby coś tam.
Tu je-, tu jest wentylacja. Tam jest rurka, jakby się piec zagotował, to gorąca woda i para, wszystko będzie tędy wylatywać, bo tak to jest skonstruowane. Tam za tymi drzwiami jest bufor, dziękuję bardzo.
I u góry jest też jeszcze druga wentylacja, bo musi być.
Tam jest komin. I tyle z tej rozmowy ja zapamiętałam.
No ale są, jeszcze jest druga wentylacja, bo muszą być dwie zgodnie z prawem i drzwi muszą się otwierać na zewnątrz kotłowni, to też jest ważne.
Druga wentylacja. No i wszystko wiecie. Jak będziecie, y,
Żeby mieć odbiór, dostać odbiór kominiarski chyba.
jak będziecie planować, y, z, mąż będzie planował na budowie, to możecie powiedzieć drzwi na zewnątrz, kawalerze, dwie wentylacje, rurka do odprowadzania, piec bardzo fajny, ten komin ma być i nie będzie dymu widać.
Ale rurka to nie jest wymóg. To po prostu jest konstrukcja Atmosa.
I wszystko wiecie. I widzicie, kopciuchy wymieniają kopciucha.
No.
Tam mamy nowego kopciucha.
Czyszczę piec, ale wziąłem się na sposób i wybieram resztki niespalone, bo to jest węgiel drzewny i mi się łatwiej rozpala piec, jak wybiorę. No te największe, nie wiadomo, że tam się nie pierdzielę zbytnio z tym. Ale te największe resztki sobie biorę i, i traktuję jako węgiel drzewny. Traktuję jako węgiel drzewny. No to jest węgiel drzewny, nie? I łatwiej się rozpala po prostu.
Coś wam pokażę. Widzicie ten bałagan? Tam leżą jakieś worki. Yy, musimy je wywieźć na śmietnisko. Yy, tutaj jest zarośnięte. Tam jest i drewno, i złom, i inne rzeczy. Yy, tam, jak widzicie, jest poukładane, połupane drewno, ale też są jakieś takie ramy do wywiezienia na złom. Yy, w tym pomieszczeniu też są jakieś śmieci. Tu jest yy, w głównej mierze złom, ale również drewno i wszystko jest zarośnięte, jak widzicie. Tutaj jest też złom, tutaj jakieś, ym, taka kostka, którą później trzeba będzie tutaj wzdłuż ułożyć. Więc, a i ten piec, no tak, stary piec, trzeba go też wywieźć na złom. Tutaj jest również kostka, tu jakieś worki, tam są za wózkiem jakieś śmieci i mogę Wam powiedzieć, już zdradzić, że mniej więcej za dwa tygodnie pojawi się vlog, jak to wszystko sprzątamy i wywozimy. Znaczy pewnie nie zdążymy wszystkiego zrobić w jeden dzień, tym bardziej, że ja mam małego jeszcze pod opieką, ale postaramy się zrobić jak najwięcej, żeby tu się pojawiła przestrzeń i trochę bardziej czysto po prostu, żeby było, no bo lepiej się będzie funkcjonować. I czekaliśmy w sumie, yy, chcieliśmy to zrobić latem, ale czekaliśmy na zimę, no bo jak widzicie, to co zarosło, tu było pełno pokrzyw, tego nie było widać, tego złomu, a jest zima i no i to wszystko jest takie, wiecie, suche, już nie urośnie, jak się to wyrwie, więc będzie na pewno łatwiej.
Mam w planie utworzyć kilka playlist. Jedna z nich na pewno będzie dotyczyła remontu starego domu, krok po kroku, jak to wszystko wygląda. Kolejna playlista będzie na pewno dotyczyła ogrodu, czyli już na przykład to sprzątanie podwórka, a później cała metamorfoza, jak to wszystko powstaje na przestrzeni lat, no bo przed nami naprawdę dużo roboty, więc jeśli chcecie być z nami, jeśli chcecie oglądać tą całą metamorfozę, wszystkie działania, wszystkie prace, które tutaj wykonujemy, no to zostańcie ze mną, zasubskrybujcie kanał, żebyście mogli dostawać te powiadomienia o kolejnych filmach i mam nadzieję, że będzie Was to interesować. Na pewno znajdzie się dużo rzeczy, dużo informacji przydatnych dla Was, no bo widzę po statystykach, że oglądają mnie tutaj osoby w moim wieku lub starsze, więc na pewno dużo tematów dotyczy nie tylko mnie, <laughs> ale na pewno też Was. Więc zapraszam do oglądania, a tymczasem kończę tego vloga i widzimy się już w kolejnym odcinku.